Dobra, bierzemy się za drugą stronę. Którym to kurwa odkręcałem? Tym. Tym majster żeś kręcił. Cyk. A, kurwa. Kurwa, coś nie idzie. <laughs> Kurwa, ja to nie wiem tutaj. Trzeba porządnie zrobić. <laughs> Tutaj trzeba zrobić porządnie. Hops, hops, hops. Tutaj podłożymy sobie cyk, puch. Pompuj pan. Hops, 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 hops. O ty kurde. Kurwa. <laughs> Mamy to. Teraz. O, tutaj to też tak nieładnie jest. O, jaki ram zjebany. Ta strona jest troszkę gorsza. Jest grubo wyjebane, że tak powiem. Nieładnie. Dobra. Klucze, którymi to ja tu kręciłem? A, i tu klocki w ogóle są zjebane. Tutaj klocków ktoś nie wymienił. Z jednej strony chyba tylko, kurwa. Jacy partaczek. Czemu ludzie tak robotę spierdolić umieją? <laughs> Kurwa, nie tak, nie tak, nie tak. Yy, w tą się odkręca. Dawaj pan kluczyk. Osiemnastka pneumatyczny. Cykfuch. Wszystko idzie zgodnie z planem. Dobra, jeszcze u dołu trzeba pneumatyka użyć. Ciekawe, ile bym zapłacił za taką robotę. <laughs> Za, za taką bardzo dobrą robotę. Znając życie groszy, a się dopierdolisz, pobrudzisz. I jeszcze zaraz gwint gdzieś urwiesz. <laughs> Ta strona tak nie przerdzewiała. Ciekaw jestem dlaczego. Z tamtej strony taki był zajebany. Hop. A.
<laughs> Już kurwa łapy gdzieś porozcinał. Tu cofniesz. O, elegancko idzie. Trzeba było od razu tu grzebać. Dobra. Za gorąco na słońcu robić, ale ogarniemy temat. Tutaj już klocuszki były naprawdę cieniutkie. Z jednej strony ktoś wymienił, ej, jaki kurwa klient. <laughs> Jaki klient. Ten też już był zjebany. Dobrze jest, tutaj nie trzeba dłubać. Trzeba jeszcze wepchnąć tego. Tego trzeba wepchnąć. Idzie. O, pięknie się wcisło. Kurwa, jeszcze tak robota dobrze mi nigdy nie szła. <laughs> Bardzo dobry żeś pan samochód kupił. I nawet klucze Hany Montany, kurwa, niepotrzebne są. O, nie, nie mów pan hop, nie poszło. O mój Boże, jak gorąco. <laughs> Rafałek by się przydał z tym swoim wentylatorem tutaj. I cyk. <laughs> Patrzcie, tarcza. Zjebana, zaraz się wyślipuje. <laughs> Będzie jak nówka. Jak nówka. Kurwa, już żeś łapę rozjebał. Niedobrze, dobra. Gdzie izolacja? Bel grill, kurwa. <laughs> I już. Proszę bardzo, bardzo dobra robota. <laughs> Bear Grill. Trzeba umieć przetrwać w dżungli. Dobra. O, coś pan zrobił. Wytrze się, wytrze się luks. Kurwa, ale żeś w piachu najechał. Dobrze jest. Hops. O ty kurwa, wszystko w piachu normalnie. O, gumeczki dobre. Też się przydadzą. Tutaj nie ma co w sumie dłubać. Nie, psikniemy. Tu psikniemy. I tu psikniemy. Dobra.
Teraz się tylko założy. Cyk fuch. Trzymaj się, bo ja tu muszę jeszcze użyć płynu specjalistycznego. Pan za dobrze wyszkolisz wszystkich. <laughs> Nie, nie będą, nie będą jeździć kurwa do warsztatów. <laughs> Dokręćmy po fachowemu. Kurwa mać. Teraz to trzyma. Pomóż se pan nóżką. Nóżką, kurwa. Nie dasz rady. Hops. I już. I już robota zrobiona. O mój Boże, jak gorąco. <laughs> Jak gorąco jest. No i co, zakładamy kółko. I po robocie. Naprawdę pierwszy raz robota poszła mi tak, tak dobrze. Bez jakichś trudności. I to przy niedzieli. <laughs> Kurde, jeszcze przy niedzieli. Zaraz zobaczymy, czy będzie hamował w ogóle. Dobra. Opuszczamy i po robocie. Hops. Hops. Kobieta nie odkręci koła później. W razie jak gumę złapie. Szpilką nie kopnie. Ten tu. Kurwa, ujebałem w smarach. Trzeba przetrzyć kluczyk. <laughs> Bo się troszkę pobrudził. I potem <laughs> takimi kluczami moment człowiek ręce całe czarne. <laughs> Co by nie robił, to później cały ujebany. O mój Boże. Dobra. Tu jest zrobione. Można warsztat zamykać. Hops. Hala Montana też się przydała. Przecinaczek. <laughs> Przecinaczek. No i co, po robocie, jak widać, czysty majster. Majster koszulkę ma czystą. Buty też. Łapki tylko. Bardzo dobra robota, jeszcze sprawdzę sobie hamowanie, jak tam hamuje, ale pewnie będzie żyleta. No i luks. Pierwszy raz tak dobrze mi robota poszła. <laughs> Kit Malina, do następnego strzałeczka. Cześć. Sprawdźmy hamulce, kurwa, upierdolisz kobicie kierownicę. Dobra, powiem, że to nie ja.
Zobaczcie, jaka fajna, przydatna rzecz, taka smyczka do kluczy. Jak macie łapy brudne, żeby spodni nie ubrudzić, to sobie ciągniecie elegancko za sznureczek. Cyk i klucze wyjęte. <laughs> Także bardzo przydatna rzecz dla majstra, <laughs> który ma cały czas łapy ujebane. <laughs> Ale żeś kamerę ujebał, kurwa, smarami. <laughs> W D czterdzieści, panie.